No i dokopałem się do mojego udca. Zaraz wyjmuję. Cześć, witajcie serdecznie. Dzisiaj w mojej kuchni piękny udziec z dzika, z młodego dzika. Był to warchlak. Udało mi się takiego dziczka tutaj zdobyć. Młodziutki, około trzydziestokilogramowy. Ja tego dziczka, ten udziec, zamierzam upiec. A w czym? Przekonacie się później. Ale zanim to się stanie, muszę go oczyścić z tych wszystkich błon, tak żebym go mógł fajnie zamarynować, natrzeć przyprawami. Zaczynam od delikatnego nacinania tychże błon, tak żeby nie uszkodzić struktury mięśnia. Nie ma tego dużo, ale niemniej jednak wymaga to wyczyszczenia. Mam tutaj składniki na moją marynatę. Bazą oczywiście będzie olej. Podobno z Beskid, ale ja tak do końca to nie wierzę. Trzeba by taki nie ze wschodu. I tak, o, zapomniałem przynieść soli, ale zaraz przyniosę. Mam tutaj pieprz czarny, czosnek granulowany, przyprawa do dziczyzny. Taka gotowa, bardzo, bardzo fajna. Wyciśnę pół cytrynki. No i tu są świeżutkie pędy, kwiatostan tak naprawdę czosnku. I tak musiałem usunąć, żeby lepiej rósł. A ten smak i aromat, intensywność tych młodych pędów sprawi, że ta marynata będzie jeszcze bardziej wzbogacona i aromatyczna. Łyżeczka soli, przyprawa do dziczyzny, czosnek granulowany, ok, pieprz, wszystko. Wyciskamy sok z cytryny i teraz ten czosnek pocięty. Całość wymieszać. Marynatę mam już gotową. Zobaczcie, fajnie się to wymieszało. Muszę teraz ją rozprowadzić na moim dziczku. Ładnie wszystko przykryć. I druga strona.
O tak, wszystko starannie pokryte. Bardzo fajnie to wygląda. Aromatycznie ten czosnek, czuć go już fajnie, tak intensywnie. No i co? Takiego udźca trzeba zanieść teraz do lodówki, żeby sobie posiedział, a jutro, a jutro zajmuję się już typowo pieczeniem. Witajcie w kolejnym dniu. Jestem w okolicy mojego grilla, ale mój grill dzisiaj nie będzie grillem. Dzisiaj będzie piecem. Piecem ziemnym. Ostatnie dwa dni dość dobrze tutaj popadało. Wszystko jest mokre, nasiąknięte wodą, ale powiedzmy sobie szczerze, nie jest to jakiś duży problem. Warto wspomnieć, że do wypalenia takiego pieca ziemnego drewno musi być bardzo kaloryczne. Ja dzisiaj używam graba oraz dębu. Minęło kilka godzin. Robię dwie pieczenie na jednym ogniu, czyli jak widzicie sezonuję sobie żeliwną patelnię. Właśnie wlałem olej na tą rozgrzaną ekstremalnie patelnię. Niech żeliwo popije sobie troszkę tego oleju. Zobaczcie, szamot jest już biały, właśnie o to chodzi. Mam już tutaj udziec, który wyjąłem przed chwilą z lodówki. Minęło nie kilkanaście, a kilkadziesiąt godzin, bo wczoraj padał deszcz. Nie udało mi się zrealizować tego projektu, także udziec posiedział jakieś dwie doby w lodówce. Mam tutaj trochę słoninki z dzika, którą zamierzam pokroić na drobne paski i okryć nią to mięso właśnie, żeby się nie przypaliło. I przykrywam tym białym złotem, ja tak nazywam słoninkę z dzika. Jest to coś wspaniałego. Można za chwilę zawinąć już w folię aluminiową. Oczywiście błyszczącą stroną od strony mięsa. I druga strona, troszkę białego złota. Udziec jest już ładnie zabezpieczony folią aluminiową, także za chwilkę ląduje do pieca. Zobaczcie, ile żaru. Ja teraz muszę tylko zrobić tutaj miejsce.
Miejsce na przyjęcie gościa głównego w tym piecu. Słuchajcie, myślałem, że dam radę to przegarnąć zwykłą łopatką, ale nie ukrywam, że mnie trochę fantazja poniosła. No i niestety nie dałem rady. Musiałem iść po większą łopatę. No i dokopałem się do dna, rozgarnąłem to wszystko, przegarnąłem i jest już dno pieca, w którym mogę umiejscowić właśnie to. A, zobaczcie, jaki tu jest żar. To jest nie do opisania. No i co? Żar wraca z powrotem do dołka. I mamy to. Dołek jest zasypany żarem. Żeby tego było mało, dodałem jeszcze niedopałki. To, co się jeszcze nie spaliło, poszło na wierzch. Niech trzyma temperaturę. I co? Widzimy się za około ile? pięć godzin, tak, tak, pięć godzin. Tyle zamierzam dać temu udcowi, żeby sobie spokojnie doszedł na spokojnie w tym dołeczku. Także do zobaczenia. I minęło cztery i pół godziny. Za pół godziny wyciągam. Zobaczcie, jak się to nagrzało. Słuchajcie, no i minęło pięć i pół godziny. Trochę mi się zeszło, bo miałem robótkę i miałem wyciągać po pięciu godzinach, ale pół godziny przeciągnąłem. Ach, wymyśl zasady. Co się odwlecze, to się upiecze. No i muszę zdjąć to wszystko teraz, te kamienie. Ten żar jeszcze tutaj się tli, zobaczcie. Jest temperatura. Mam nadzieję, że to się tylko nie spaliło. A żeby nie być gołosłownym, tą robótką właśnie było podwiązywanie pomidorków. No i nie ukrywam, że trochę mi się tutaj zeszło. Dokopałem się do mojego udca i zaraz wyjmuję. Nadeszła chwila prawdy. Trochę się tego boję otwierać, ale mam nadzieję, że będzie dobrze. Ale gorące. Wow. Wow, już widzę, że jest dobrze. Że jest nawet bardzo dobrze. O kurde. Wow. Jak to pachnie. O kurde. Zobaczcie tylko. Nic się nie spaliło. No oczywiście się skurczyło. Siłą rzeczy. Jak to przy procesie pieczenia. Zaraz to wyjmujemy na deskę. Ależ to pachnie i wygląda. I całość oprószę świeżym koperkiem.
Zobaczcie, jak to się prezentuje. Powiem wam krótko. Nie dostaniecie czegoś takiego w żadnej restauracji. Tak kiedyś jadali królowie. Bez wątpienia. Tutaj proste metody, prymitywne wręcz, których użyłem. Dół w ziemi, siekiera, łopata. To nie są jakieś wyszukane, nowoczesne urządzenia do pieczenia, grillowania, tylko prymitywne techniki. Zobaczcie, co z tego wyszło. No, natniemy tutaj kawałek. O, zobaczcie. Zobaczcie, jak to wygląda. To jest po prostu wow. Mega, mega, no. Ojej. Jest grubo, powiem wam, jest grubo. Próbujemy tutaj takie ze środka. Delikatniutkie, jak to się wszystko rozpada. Mm. O kurde. Powiem wam tak. Potwierdzam. Potwierdzam. Jest to jedzenie królów. Tak kiedyś jadano. Słuchajcie, jeżeli wam się to podobało, dajcie łapkę w górę, suba. Oczywiście wciśnijcie dzwonek. Powiadomi was o tym, kiedy kolejnym razem wrzucę jakiś filmik. A na dzisiaj to tyle. Żegnam się z wami, mówię wam cześć, wszystkiego dobrego. Do usłyszenia. Hej!